O, zaczynamy wielką majówkę Cetniewo 2025.
Serduszko, serduszka.
O!
Od mojej mamusi. Od serduszka.
Od mamusi tosty mamy, pyszne? Niam, niam, niam.
Cappuccino assassino. Trener Nini Sebanini.
Jeszcze było? Jeszcze co tam było?
Japonini, Jump.
Ale tu też są inni ludzie i goście.
Słyszeliście, że są inni ludzie i goście? I zwierzęta też są.
Nie.
Panie asystencie, jak robota z przynależnością tutaj pokojów i z porządkiem?
Dobrze.
Dobrze wszystko?
Tak.
Będzie tutaj spokój i cisza? No.
Czy mógłby mi trener pożyczyć ładowarkę?
Nie posiadam. No.
Naprawdę?
A czemu was już tak dziwnie pachnie?
No bo
No bo
my robiliśmy ten taki eksperyment.
Eksperyment?
Ja na to nie mogę.
Ja muszę jednak opuścić ten pokój, bo tutaj mam wrażenie, że jest poziom IQ nie jest wysoki. Dzieje się, moi drodzy, dzieje się! Pierwszy trening, 19-21 na rozgrzewkę. Kilka zabaw, trochę techniki, trochę rzutów. Chłopcy, jak widać, naładowanie na cały obóz, także lecimy dalej. 100 osób, moi drodzy, a jutro jeszcze dwie drużyny przyjeżdżają. Słuchajcie, co jak co, ale do stylówy to ja mam nosa, nie? Muszę powiedzieć coś o treningach, muszę powiedzieć o ciszy nocnej i właśnie w takim outficie, żeby mi to trochę dodało powagi i nadało trochę, wiecie, takiej powagi sytuacji. Po prostu to jest ten outfit. Także polecam, to nie jest reklama, Sinsay 6 dych. Zawsze jeszcze jestem w takich laczkach. Te laczki też, powiem wam, są całkiem niezłe, całkiem wygodne, także taki outfit tak się prezentuje. Get ready with me. Idziemy na rozruch. Dzisiaj mówiłem, 5 minut biegu i jesteśmy na pięknej La Plai. Morze Bałtyckie, Las Palmas, Las Vegas, tak? He? Mówiłem, że się będzie opłacać, patrzcie, jak jest pięknie. Patrzcie, jakie piękne polskie Miami to jest. Mhm.
Moje kolana umierają, bo chodzę na judo.
A, ale to nie, to tutaj na tym kanale musimy promować, że to jest super.
Ale mnie boli. To jest super.
Że to jest super, ale mam kolkę od biegania.
O, no. No, masz kolkę? Od biegania.
Kolkę mam, no.
Kolkę. Wiesz, co trener Rafał by
Mam taką
To, ale to
powiedział?
kondycję.
bieganie, taka judo to nie od judo.
No, dokładnie, to wszystko przez to bieganie. Widzicie, bieganie jest, bo od początku wam to mówiłem.
Jocie, pokaż. Pokaż jak. Pamiętajcie, przy jajecznicy zawsze białka muszą się ściąć pierwsze. Nauczył mnie tego mój przyjaciel, kiedy przyleciał do mnie do Japonii. Mówi, słuchaj, najlepsza jajecznica to taka, która jest żółta, więc białka pierwsze, dopiero na samym końcu żółtka. Ja trochę nie widzę, co robię, ale mniej więcej cały zarys macie. Dużo się mówi o rozruchu. Czy jest potrzebny, czy nie jest potrzebny? Ja uważam, że jest, ale tylko dlatego, żeby nadać takie tempo dnia. Wiecie, o co chodzi, kiedy mamy coś ważnego, jakiś biznes, spotkanie, wyjazd, pracę, cokolwiek. Jeżeli spędzimy przez pierwsze 15-20 minut dnia leżąc w łóżku na telefonie, scrollując Instagrama, TikToka, no to automatycznie dzień jest zmulony i nie będziemy moim zdaniem aż tak bardzo produktywni, aż tak bardzo, wiecie, rzeźcy, bystrzy, ostrzy i tak dalej. A uważam, że ten, nie wiem, zimny prysznic rano, a dobra, zwykły prysznic rano, wyjście na chwilę na trawę, nie wiem, zrobienie kilku pompek, że to po prostu napędza nas na cały dzień i tym małym sukcesem rano, nie wiem, pościeleniem łóżka, tych małych sukcesów rano robiąc je, napędzamy sobie cały dzień sukcesu po prostu. Więc uważam, że rozruch jest o tyle ważny w kampach i na obozach, że jesteśmy na wyjeździe, nie ma rodziców, jest dużo nowych czynników dla dzieci, szczególnie lat 12, 13, 14. I uważam, że takie wejście w dzień, nadanie tylko takiego tempa, że dzisiaj jest dzień treningowy, zacząłem sobie na spokojnie, też my zrobiliśmy do 7:15, a nie o 5:30 czy o 6:00. I uważam, że takie wejście po prostu w dzień, nakręcenie się, śniadanie, mamy godzinę 10 do treningu, no takiego naszego pierwszego judo, więc tam jest dużo naprawdę czasu, żeby dziecko sobie na spokojnie odpoczęło, ale wciąż przychodząc na matę było już pobudzone. A nie, że dziecko wstanie o 8:30, o 9:30 jest trening na macie i ono o 9:00 będzie, wiecie, śnięte chodzić i przyjdzie na trening, ja padnie hasło po pół godziny rozgrzewki, randori, walki, ogień i będzie zmulenie. Więc uważam, że sen jest dużo ważniejszy niż te poranne zrywania się na treningi, ale trzeba po prostu znać umiar i wiedzieć, że rozruch, kiedy ten rozruch zrobić? Bo my tu jesteśmy 4 dni na kampie, no to bez przesady, 4 dni, jak o 7:15 będą dostawać dzieci, no to sorry, do szkoły wstałem o 6:00, także nie ma w tym nic złego, szybkie śniadanko, lecimy na matę.
Coraz więcej.
Ręce pracują, wbijają mocno partnera, rękę w dół. Znowu pracują. Sobą nie wpychaj mi się w niego. Dobry ruch, brawo. Sobie z partnerem. Stay low, because I need to work on the legs and not the Tu i partner blisko. I winda w górę.
Jesteśmy w ustawieniu przeciwstawnym Kenkajutsu. Się prawy na Przenosi się na zewnątrz, rękę pod pachem partnera. Moje stopy stoją na jednej linii. W ten sposób. Bardzo trzecia para.
Jak to działa? To jakaś kamera.
Pierwsze testy Osmo DJI Pocket.
Ja nie...
Kto jeszcze pije w dzisiejszych czasach taką pyszną kawę parzoną?
Ja.
O, wy pijecie.
No, jak trener mi zrobi, to wypiję.
Czy nie jesteśmy sami?
Na mnie?
Pomyślimy, wiesz? Po staremu kawa parzona, tak jak przystało na wyjazdy do Władysławowa. Lody Oreo do tego. Miam, miam, miam.
Polecam.
Moi drodzy, majówka Cetniewo udała się w 150%. Jeśli ktoś uważa inaczej, to ja nie wiem, czy byliśmy na tej samej majówce. Ale naprawdę wszystko, co miało być, zagrało. Były mocne treningi, było bardzo dużo walk. 2,5 godziny trwały mniej więcej treningi, 2:15. Ja różnie przedłużałem, bo po prostu ja nie mam tak, że patrzę na zegarek, więc trochę mi tam uciekało. Masa walk, masa zawodników. Trener Tomek Kowalski też przyjechał, pokazał swój masterclass, swoje rzuty. Atmosfera super, zero złej krwi. Dzieciaki cały czas walczyły, szkoliły się, słuchały się. No kurde, naprawdę uważam, że było świetnie. Jeżeli ktoś naprawdę uważa inaczej, no to nie wiem, no musimy porozmawiać. <laughs> Także co roku będziemy organizować takie kampy. Rok temu też zresztą to już robiliśmy, tylko na dużo, dużo mniejszą skalę. My wciąż nie chcemy tego, przede wszystkim ja nie chcę tego promować na zasadzie takiego kampu, wiecie, kto zapłaci, ten przyjedzie. Bo to ma być cały czas taki kamp w atmosferze pracy, zaufania, szacunku, no wiecie, wszystkie takie rzeczy, żeby to było po prostu przyjemnie, żeby nam się tam przyjemnie trenowało, a nie żeby nagle nam się tam zjechało 300 osób, zarobimy tam 30 koła i co z tego, jak jakość spadnie, będzie tłum na macie, tłok i to nie jest trochę to, co ja lubię. Ja nienawidzę takich wielkich kampów. Ja sam zresztą z moimi zawodnikami takie kampy nie jeżdżę, bo uważam, że to szkoda czasu. Jedna osoba pokazuje technikę na środku, 200 dzieci się patrzy dookoła, każdy nagrywa, no wszystko fajnie, tylko te same techniki można zobaczyć w internecie, można zobaczyć, jak oni walczą w ich walce po prostu na zawodach. No i co? Przecież ten, nie wiem, pani Klimka nie podejdzie do każdego i nie poprawi. No wiadomo, że podejdzie tylko do tych zawodników, u których akurat jest organizowany kamp. Ja uważam, że tak to działa, mogę się mylić. Jeżeli ktoś uważa, że jest inaczej, no to ja chętnie porozmawiam. Ale nie mówię, że te kampy są złe. Uważam, że są dobre z wielu powodów. Z randori, z samego tego, że poznać te gwiazdy, jak były kampy, no na przykład właśnie z Klimkate, z Hejdarowem, z innymi gwiazdami, teraz Barbarą Matic i tak dalej. To są świetne kampy. Nie ma złych kampów. Po prostu ja nie jestem fanem wielkich takich tłumów na kampach, gdzie jest kilkaset dzieci, bo no jakoś nie wiem, może dlatego też, że nie lubię tłumów i jestem mocno introwertyczny i nienawidzę być wśród takiej dużej ilości ludzi. No ale nieważne. Wracając, majówka dała się super. Kolejna taka nasza akcja we Wrocławiu, już w październiku, tuż przed Mistrzostwami Polski Młodzików, jakie taki ostatnie, wiecie, ostatnia prosta przed Mistrzostwami Polski Młodzików.
No i co? Te kampy będziemy organizować co roku, także mam nadzieję, że jeżeli ktoś w tym roku nie dał rady, to że za rok się zobaczymy w takiej samej lub nawet lepszym towarzystwie. Także ja bardzo dziękuję wszystkim za uwagę i widzimy się w następnym. A ja czas na pierwsze śniadanie, bo zapało mnie takie zatrucie i gorączka, że dopiero mamy środę, ja dopiero dochodzę do siebie. Także dzięki wielkie i pozdro.